Cześć, witam wszystkich na moim kanale. No, właśnie, ten piękny kanał, piękny, najpiękniejszy na świecie. Dawno mnie nie było, bo jest rok szkolny, ale musicie mi to wybaczyć. No, ale no nie przedłużajmy, wracajmy do filmu. W dzisiejszym odcinku będziemy przechodzić level Base After Base w dwudziestu pięciu próbach. Spróbujemy. Nie będziemy przechodzić, ale spróbujemy przejść. Mm, Dry Outa nadal nie przeszedłem. Nie wiem czemu. Zaciąłem się na tych pięćdziesiąt, yy, tych pięćdziesięciu, jak to, nie wiem jak to się mówi, ale zaciąłem się na po prostu na tych procentach i nie umiem tego przejść. A Base After Base mam więcej, siedemdziesiąt, nie, osiemdziesiąt dwa procent. Nagle teraz przychodzę. Oby. Znaczy nie wiem, co potem na odcinku będę robił. Aj, dobra, już myślałem. Następny odcinek może za-, nagram z moimi koleżkami. Nie wiem. Oby. Oby się udało. Nie wiem, ale mogło mnie trochę słabo być słychać na początku, ale to mikrofon coś szwankował przez chwilkę, więc sorry jakby co. <clears throat> Sorry, jakby mnie na początku było słychać słabo. Bo mikrofon czasami lubi mi szwankować. Szczególnie, że ja nie mam jakiegoś mega drogiego sprzętu za pięćset złotych. <clears throat> Ale działa dobrze ten mikrofon, po prostu miałem przewrócony jakby, no, no po prostu miałem daleko buzi, ust.
Jestem ułomny. Wiem, że powtarzałem to w poprzednich odcinkach, ale warto przypomnieć. A zapomniałem o czymś. TikTok. Zapraszam na mojego TikToka. Jest tam, jest on świetny. Yy, Szynka dwa jeden siedem. To pierwszy będzie obserwujący z tego kanału. Niech mi napisze w komentarzach. I ten, co zaobserwował mnie, też dostanie obserwację. Taki piesek na profilowym tam jest osiemdziesiąt trzy albo osiemdziesiąt dziewięć obserwujących. Robię tam live'y, jakieś zdjęcia. Wstawiam. Na przykład, nie wiem, Warszawa i w ogóle z jakichś wycieczek, gór. Także tam też się udzielam w tej społeczności. <clears throat> Mam historię na dziś. Nie wiem, mam nadzieję, że tak, ale pamiętacie może elekcję? Znaczy, no, ci, co nie chodzili wtedy do szkoły, no to dużo przegapili. Bardzo dużo. No, ale ja miałem na Microsoft Teams i trzeba było się zalogować. Yy, no i ja się zalogowałem. Znaczy, byłem zalogowany, po prostu wszedłem na stary komputer. Znaczy wszedłem, uruchomiłem stary komputer, uruchomiłem przeglądarkę Microsofta i było tam zalogowane jakby to, na to konto było tam jakby zalogowane Microsoft Team, jeju, Microsoft, Microsoft Edge był zalogowany na to konto, w którym jestem zalogowany na Microsoft Teams. I jak się zalogowałem na Copilota, bo my mamy to za darmo ze szkoły, tam Worda i jakiegoś Excela, PowerPointa i w ogóle, jakby za darmo po prostu z wszystkiego korzystamy z takich rzeczy od Microsofta, które są yy, płatne. I zalogowałem się tam, wszedłem w pocztę. Ile tam było jakichś głosówek starych po prostu. Ej, gramy dzisiaj w Minecrafta, ej, gramy dzisiaj w to po lekcjach, ej, odbierz, odbierz, proszę. Ej, jak się, nie wiem, coś tam robi w tej grze. Naprawdę to było, to jest jakaś kopalnia. No. O, na, warto wspomnieć, że następny odcinek może zagram w Geometry Dash albo w coś innego z moimi koleżkami i zrobię niedługo tutaj transmisję na żywo. Tak zwanego live'a.
Dlatego zapraszam. Nie wiem, kiedy się on pojawi, ale wyczekujcie. Tak zawsze pod wieczór będzie się pojawiał. Jak coś, jak odcinek, to zawsze pod wieczór będzie się pojawiał. Taki kolor lubię bardzo, jak jest na tym tle, taki ciemniejszy bordowy. No nie wierzę. Ja na tym mam osiemdziesiąt dwa procent na tym levelu. Czternasta próba już. To jeszcze mniej więcej, no i jedenaście. I niestety będzie trzeba kończyć. <sighs> Znaczy następny odcinek będzie z moimi koleżkami, jak w ogóle będzie im się chciało grać. Znaczy raczej tak, na pewno tak, ale nie wiem, czy będą mieli czas i w ogóle będą chcieli. Znaczy na dziewięćdziesiąt procent, że tak, to dziesięć procent, że nie. A jak nie, to nagramy kiedy indziej odcinek z nimi po prostu. Oho. Ajajaj. F P S-y mi wariują już. Jak gram mega długo, to już zaczynają mi F P S-y wariować. Dobra, nie patrzyłem przez chwilę i myślałem, że zginę, ale nie. To dobrze. Może właśnie teraz przejdę ten level. Aj. Myślałem, że zginąłem.
Ajajaj. Osiemnasta, dziewiętnasta próba. Ale my w ogóle mamy taką fajną panią od angielskiego. Bardzo fajną. Ona dosłownie jak podejdziesz do niej ze sprawdzianem, to nie tak jak inne nie powiedzą ci nic, tylko ona ci powie, co masz źle. Nie powie ci, no, jaką odpowiedź tam dać, ale powie ci, co masz źle i co masz poprawić. Tak jakby, <clears throat> znaczy podpowie ci trochę tam zawsze, ale no jest miła bardzo. Ciepłą taką osobą jest bardzo. Uwaga, czy przejdę level Base After Base? Tego dowiecie się za chwilę. To za emocjonująca rozgrywka, proszę Państwa. Szymon przechodzi level w popularnej grze o nazwie <clears throat> Geometry Dash. Nie, no i cztery próby, proszę Państwa. Eee. Chwila ciszy. Dobra, jednak nie chwila ciszy.
Dobra. Aha, zagapiłem się. Przepraszam. Ostatnia próba. Będzie niestety trzeba kończyć, bo to nie może odcinek trwać wiecznie, proszę Państwa. No nie wierzę. No i koniec odcinka, proszę Państwa. Żegnam się z Wami bardzo serdecznie. Zapraszam jeszcze. Próbuję co dwa dni wstawiać film, ale wychodzi na to, że co jakieś pięć dni wstawiam film, więc no właśnie. Ale może następny pojawi się w... może w piątek na Halloween? Ale nie wiem, zobaczy się jeszcze. Dlatego dziękuję bardzo za oglądanie. Zapraszam jeszcze raz na mojego TikToka Szynka dwa jeden siedem oraz y, zajrzyjcie na dole do takiego napisu subskrybuj oraz łapki w górę. Dziękuję za oglądanie. Do zobaczenia.